Siemaneczko widzowie. Dzisiaj gramy w Rainbow Champions Ultimate. I muszę się wam czymś pochwalić. Co trochę. W sensie nie pochwalić, ale pokazać. I wiele osób pewnie... Wiele osób... Cze, czemu? Czemu ja, ma, czemu ja mam Lumberjacka? Jakby... Mam daily play, playera, używam daily playera. Ja wam pokażę po prostu. Ja że się... Szampon jest drwalem, ja to zmieniałam, bo wcześniej był mój nick. Więc tak, więc tak, to farmiłem wczoraj, to, to farmiłem wczoraj, to dzisiaj i to dzisiaj, i to dzisiaj będę farmił, i to raczej przyfarmię. To, to taka jedna to koleżanka od kolegi, od tego typa koleżanka, ta. Widzicie? Ja ją kiknął prawie. Kika tutaj ogólnie on mi powiedział, że mnie nie wywali za nic, bo wcześniej w ogóle było, że można mieć Angelexa. Jak wiecie, jak wiecie, ja, no w sumie bądź chyba nie wiecie, ja posiadam Angelexa, więc się trochę wkurzyłem na niego. I wam powiem jedną radę. Jak musicie zbierać do klanu wodne drzewo, unwater, ta, unwater, unwater wood, to weźcie farmcie zawsze w dwóch, bo szybciej nafarmicie, a to się trudno zbiera dość. Bo tych drzewek jest mało, czasami można nie wyrobić, albo po prostu w ogóle oni to wybudowali, czy nie? To to już wpłacił. No. I ja to sobie tak. Ja jestem jed... jestem jednym wielkim klanowym lumberjakiem. Tak, tak, tak mówił, lumberjakiem. Jestem lumberjakiem, ja nie jestem. No i tutaj udowodnienie, że jestem pierwszy w klanie. Tutaj. Tutaj odtąd się zaczynają miejsca w klanie. No i to znaczy, że byłem pierwszy. Potem był taki inny typ, a potem była ta od niego koleżanka. Ja sobie odebrałem dzisiaj. Dobra, nie wiem, ja bym to zrobił, ja bym to dofarmił, ale to weźmiemy jeszcze.
Klanowe. I ja odpaliłem sobie live'a randomowo, tak? I mi, i mi dropnął ten. Mi dropła Holy, Val, Holy Valkyrie. W ogóle dajcie znać, czy chcecie giveawaya takiego tego. Bo serio mi jest nieprzydatny, a jednak trochę tego się też zbiera. Tu z, in, z multi, z innego konta przerzuciłem. No ja wam pokażę, co ja wpłaciłem do klanu, już wam pokażę zresztą. Tu ty, tu wpłacił, on dużo potek wpłacał. A on to wpłacił Royal Aura Dice. A do i y, powód, czemu on ma więcej, <laughs> taki, że on zostawia na noc, a zostawiam, jak idę do szkoły. No i patrzę, to są moje... Y, ja do, i popatrzcie, fajne sumki drewna, co nie? To jest malutko. Jezu, że ja tysiąc tego gówna wpłaciłem, ja bym się kiknął. Ja sobie kika zrobi. W ogóle, co to jest, co to jest w ogóle, bo ja nie... Kiedy jest pociąg za dziesięć godzin, a jest chyba siódma. No. Dobra, więc tak sobie teraz zrobimy. No, weź się. Su. Klawa mi się wzięła. Klawa mi się zepsuła, jak gram. No i kolegę mojego dodam. Płatki z mlekiem. Ja nie wiem, jak na, na grupie klasowej pani coś mi odpisuje, bo jak ja bym to pisał, to by minęło dziesięć lat, bo mi się tak szczerze mam drewno. I w ogóle ja kupiłem chyba tutaj najlepsze Game Passy. Auto Rebirthy to i wczoraj sobie. I dajcie znać w komentarzu, czy to się opłaca kupywać, bo ja nie wiem tam. Ja uważam, że nie, bo ja tych chestów i tak nie zbieram w ogóle.
Nie wiem czemu, ale jestem właśnie z tym kolegą. Robiliśmy takiego mini, mini skina. Dobra, dodam kolega do klanu. Mam nadzieję, że się nie wkurzy. Jeśli ja mu powiem, ale on raczej nie, nie przyjmie. No, caps locka włączonego. pięć zero jeden zero sześć. Dobra, mam nadzieję, że, że się nie zorientuje. No i właśnie też dlatego ten film nagrywam. Jak chcecie, to dołączajcie. No też nie tylko dlatego, po prostu też. Ja mam tyle filmów gotowych, zmontowanych trochę. No tak, to to jest film taki do pogadania. W ogóle dajcie znać, kto pierwszy jajka otwiera. Tu się tak nie opłaca. Tu dziesięć tysięcy. Ale pokażę wam trika. <laughs> Wystarczy naciskać R jeden, no ja mam podpiętą klawiaturę, więc ja naciskam Q. I idzie do nieba dolecieć, ale mi się tego tak szczerze robić teraz nie chce. Więc wlatujemy. Co jest? No i tu jest, no i tu jest pewnie też mój... O Jezu! Trochę wbił. Więc ogólnie to jak chcecie dołączyć do klanu, to warunek jest taki. Musicie dawać obojętnie jakie drewno, najlepsza ilość do klanu, tak to jest stówka, bo wiecie, klan się musi rozwijać, więc to się przydaje.
Ty napiszę, kurna mała. Za chwilę do szkoły idzie. Dobra. Idę pofarmić cave drewno. Więc tak, jeżeli chcecie dołączyć, no to na przykład. I tak. Jeden warunek, yy, <laughs> taki do beki. Nikt nie może mieć tytułu Lumberjack, bo ja jestem klanowym Lumberjackiem. Yy, yy, nawet wam udowodnię to. Szampon jest drwalem, więc, więc yy, ten, więc yy, proszę mi miejsce. <laughs> Oczywiście my się też dzielimy. I najlepiej byłaby, ktoś grał na P S-ie, żeby przez imprezę gadać. No i jak, tu, jak, jak ktoś z was dołączy, to po prostu niki w komentarzach i ja was dodam. O Jezu! O Jezu! On tu otwiera, będę pojawia. No dobra, ja mu dam mityka, ja mu dam mityka, nie będę ham. Ej, dam mu ja, ej, ja go wykeruję. Ja tego ziomka wykeruję. Czeku, ja mu robię, ja go wykeruję w tej grze, jak on to przyjmie. On chyba nie wie, kim ja jestem. Ej, dobra, nie wie, kim ja jestem. On będę... Ej, napiszę do niego. Ej, i teraz napiszę na czacie ten jego nick Borys. I on tak, skąd ty znasz moje imię? Dzwonię na policję. Tak samo ja podał. Dobra. To farmienie tego drewna to jest już nudne. W ogóle mi kolega mi pokazywał ten, ten, tak, że tu gdzieś trzeba wejść i niby dostaniesz peta trzydzieści milionów. Tu, tu gdzieś. O Boże, on się zablokował. No i wbijajcie do klanu, mamy chyba trzynaście miejsc w klanie. W klanie ogólnie, no to macie, ej, to macie jeszcze dziewięć miejsc w klanie. Klan jest od, klan jest od, już wam mówię, od, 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 od pięćset milionów rebirfów.
Więc ten. I wiele osób się zastanowi, czy w ogóle to my ten klan zrobiliśmy wczoraj. Dosłownie wczoraj. I jakby, jakby serio, tego bym się nie spodziewał. Popatrzcie, że ile my mamy wybudowane. My wczoraj prawie cały dzień tryhardowaliśmy. W tą niedzielę. Tu korytarz cały. Tu też pewnie za niedługo to wybudujemy. No bo oczywiście ja jako lumberjack to sam pewnie będę musiał farmić, ale to jest proste. Tu sobie też ulepszam. Ja bym to ulepszył, to bym ulepszył. Nie, nie, to poczekaj, bo tu trzeba było tutaj, no chyba za głupie sk- żeby to było to. O to. To bym zrobił, bo tak szczerze i to, to, to jakby największy problem do tego, do tego Ruby Walut z tym, to, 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 to by był największy problem, to, to, to by długo by zbierał. No bo oczywiście, bo ja, po prostu ja, ja mam coś wrodzonego, że ja po prostu te drzewa lubię ścinać. No i też specjalnie dlatego robiłem o dwudziestej drugiej te, tylko że ten to już wpłacił i to chyba kupił, że normalnie uduszę, bo ja od, od szóstej rano napierniczam. No, od, no prawie od siódmej, no bo tam, tam, tam moja mama na siódmą do pracy idzie, to tam mnie obudzić więc. Ej, tak szczerze i nie wiem, czy za jeden dzień nie odpalić y, tego, żeby mi się aury robiły. Tylko że to by też strasznie długo trwało, no bo ja jednak pięć tysięcy kostek. A też tych aur w ogóle nie potrzebuję, a po co wam słabe aury? W ogóle, jak wam tu jest w ogóle jakiś ukoś sle, slash ban, podłoga, Dawid, podłoga, trzysta dziewięćdziesiąt sto. Ja nie wiem, to chyba pierwsze sto osób to musiało wjechać, żeby coś dostało chyba. I to są chyba jakieś jaja. Bo ja mam y, tego, ja tego rebirfa tego. I ten. I wchodzę sobie w upgrade, jak sobie to ulepszyłem wczoraj, to miałem takie oczy! Takie, tak, tak duże oczy, że miał. Normalnie skręci, wykręciło mnie normalnie. To, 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 to teraz zbieram, no bo jednak lumber, jednak drwal musi mieć. Trzeba.
Ich coś boli. I kupię to. Kupię to, zobaczę, co to jest w ogóle, bo no to jeszcze kupię, no i zero tam gemy. Nie no, ten hatch speed to mi się strasznie przyda, tak szczerze. No jednak też gemy się farmią. I ja serio, ja wam polecam kupować tego autorebirfa. W, tego za friko, co jest w piramidzie. To jest najlepsza rzecz w tej grze. Ja go mam od prawie miesiąca, no i tyle mam rebirthów, bo, bo jakby dostaję tyle klików, że mogę, że za chwilę będę dostał po jeden S X, no i ten. W ogóle pokażę wam, jak staty sprawdzić. Wchodzicie w ustawienia. To na przykład macie multiplayer, tutaj sobie możecie jakieś no obejrzeć. Tutaj, potem tu, tu jest to. No i tu macie staty swoje. No i ja, o ja wam poka-, no i ja wam pokażę chyba moje najlepsze, jak, jak raczej je zdobędę. Tak, na pewno to nie będzie insane support. Dobra, nie, jak to jest aż tak powalony, żeby tyle farmer, no to ja to koledze powiedziałem, że on będzie farmerem, bo zawsze ma dużo owocków, ale dużo drewna. Ja na pewno będę miał insane hatchera, on pewnie będzie też miał mega rollera, bo on nawala te... Ja, to, to jest chyba, to jest chyba moje ulubione. No life. Bo ja, ja, no bo ja nim jestem. Ej, dobra, jakby serio. Błagam was, dołączcie do klanu. Nas, nas jest czterech. A no i a teraz wam powiem może wymagania. Musicie, mnie, musicie dawać sto drewna na dzień, no bo jednak sto drewna to jest łatwo przyfarmić, no. Y, do dzisiaj, no w sensie to było dla tych, co wczoraj wbili w pierwszy dzień. To trzeba było wbić Galaxy Axa. Jeszcze, jeszcze dał, że nie można mieć Angel Axa. Wiecie, jak ja się wkurzyłem? Ale ja oficera więc mnie nie wywalił, więc fajnie. Więc no. Jak mi się zdaje, czy tak. To no, te najnowsze mapy to się tak ciężko drewno, drewno zbiera. Ale jak ja sobie mogę ringi zrobić? Tak. Oprócz tego, tego.
Oprócz tego, że trzeba te drewno wpłacać, dawać do klanu, to trzeba też, no, to trzeba też grać z tym klanem. Niestety my wszyscy gramy na P S-ie. Więc nie możemy priv serwera. Ale tak to, to na, na telefonie mogę oczywiście priv serwera, bo mam nawet. Tylko że nie mogę na niego dołączyć i la la lawa, chicken, chicken, steel lava, chicken, yes, chicken and hell. Uuu, mamy z tego lawa, a już jakby tu no, trzeba iść. Pamiętam, jak ja tu skakałem jak jakaś małpa. Ja nie wiem, ja mam za niskiego skilla w ogóle. Do wszystkiego on się wszędzie blokuje. Tu się nie da przejść. Więc no też zapraszam w ogóle was za cztery dni na live'a, bo będzie Easter Event. No na Easter Event trzeba być. La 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 la. Więc ja idę se awkować, bo za chwilę idę do szkoły, więc nara. Więc nara. I widzimy się w następnym, a ja odlatuję do nieba.